Łukasz Mikuła, Uniwersytet imienia Adama Mickiewicza w Poznaniu, Wydział Geografii Społeczno-Ekonomicznej i Gospodarki Przestrzennej. Szanowni Państwo, jednym z rozwiązań, na które chciałbym zwrócić uwagę w naszych propozycjach dotyczących krajowej polityki miejskiej, jest problematyka uspójnienia planowania przestrzennego i społeczno-gospodarczego w regionach miejskich. Różne tu nazwy możemy stosować, miejskie obszary funkcjonalne, niektóre z nich to z pewnością obszary metropolitalne. Jest to ten poziom planowania, którego nam cały czas bardzo jeszcze brakuje, gdzie mimo różnych podejść do wdrożenia takiego planowania nie udało nam się póki co jeszcze w Polsce efektywnie zaimplementować go do naszej rzeczywistości planistycznej i zarządczej. Propozycje, które złożone są w karcie rozwiązania dotyczącego właśnie uspójnienia planowania ponadlokalnego w regionach miejskich, oparte są przede wszystkim na nowym instrumencie, który już się pojawił w naszym prawodawstwie. Od kilku miesięcy możemy sporządzać i uchwalać strategię rozwoju ponadlokalnego, właśnie instrument przewidziany dla obszarów funkcjonalnych, obszarów funkcjonalnych różnego typu. Wydaje się, że w różnych skalach, od największych obszarów metropolitalnych po mniejsze tworzące się obszary funkcjonalne wokół ośrodków subregionalnych, taki instrument będzie można zastosować. To, co jest istotne, to fakt, że strategia rozwoju ponadlokalnego daje nam możliwość, abyśmy zintegrowali także wymiar przestrzenny planowania do właśnie dokumentu o charakterze strategicznym. Oznacza to, że być może po raz pierwszy w ciągu trzydziestu lat od reformy samorządowej będziemy w stanie realnie wdrożyć pewne mechanizmy koordynacji zarządzania rozwojem przestrzennym i społeczno-gospodarczym właśnie w skali takich obszarów funkcjonalnych, czy to regionów miejskich, czy obszarów metropolitalnych, czy też nieco mniejszych być może kompleksów kilku gmin powiązanych ze sobą funkcjonalnie. Dlaczego jest to takie ważne? Bo tylko w takiej skali jesteśmy w stanie racjonalnie prowadzić politykę przestrzenną. Jeżeli chcemy ograniczyć chaotyczne, niekontrolowane rozlewanie się zabudowy, pochłanianie terenów otwartych rolnych przez zabudowę często pozbawioną jakiejkolwiek infrastruktury, agresywnie wkraczającą w krajobraz. Jeżeli chcemy poprawić spójność zagospodarowania przestrzennego, zapewnić bardziej efektywne systemy transportu, ograniczyć presję inwestycyjną na tereny otwarte, na tereny cenne przyrodniczo, musimy to koordynować z poziomu ponadlokalnego, bo tylko w takiej skali jesteśmy w stanie tak naprawdę uchwycić chociażby bilans możliwości rozwojowych, jakie posiadamy, i całościowego zasobu terenów, który jest przeznaczony w dokumentach poziomu gminnego. Strategia rozwoju ponadlokalnego powinna integrować politykę i społeczno-gospodarczą, i politykę przestrzenną gmin, które są nią objęte. Nie powinna oczywiście wkraczać jakoś bardzo głęboko w sferę zastrzeżoną do władztwa planistycznego gminy. Nie będziemy przecież z poziomu strategii rozwoju ponadlokalnego ustalać kształtu dachów czy parametrów powierzchni zabudowy. Natomiast jesteśmy w stanie z tego poziomu przesądzić o tym, które obszary w skali miasta i otaczającego go pierścienia gmin i powiatów są najlepiej predysponowane do pomieszczenia nowej zabudowy, do tego, aby toczyły się tam dynamiczne procesy rozwojowe, a gdzie być może powinniśmy odpuścić, gdzie powinniśmy jednak priorytet przyznawać działaniom ochronnym, a niekoniecznie iść w kierunku pełnej zabudowy terenów, które nawet być może gdzieś już w dokumentach lokalnych zostały wyznaczone. Czy takie coś jest możliwe? Strategia rozwoju ponadlokalnego jest instrumentem dobrowolnym, więc przede wszystkim najwięcej zależy od świadomości i jakości współpracy samorządów szczebla lokalnego. Natomiast wydaje się, że jeśli chodzi o te największe obszary funkcjonalne wokół największych miast, które mają być też beneficjentem przecież odpowiednich funduszy europejskich przeznaczonych właśnie na integrację, na współpracę w takich obszarach, tutaj rekomendujemy, żeby poziom obligatoryjnych wymagań jednak był nieco wyższy, żeby jednak pewną koordynację i wykorzystanie tego instrumentu w jakimś sensie wymusić. Źle to brzmi wymusić, ale tak naprawdę chodzi o szansę, którą wszyscy powinniśmy mieć, aby przestrzeń wokół nas była lepsza, lepiej zagospodarowana, efektywniej wykorzystywana, żebyśmy chronili też ważne wartości krajobrazowe, kulturowe, przyrodnicze. Czy powinien być tu jeszcze dodatkowy jakiś, powiedzmy, instrument wdrażania? Z pewnością tak. Warto tutaj zarekomendować także powstawanie takich ponadlokalnych, czy metropolitalnych, czy w skali obszaru funkcjonalnego komisji planistycznych złożonych z fachowców ciała odpolitycznionego, które byłoby w stanie w jakimś sensie um, uczestniczyć w tym procesie przenoszenia ustaleń i rekomendacji planistycznych z poziomu strategii rozwoju ponadlokalnego na poziom gminy. Czy to się udać może? Może się udać. Niektóre takie komisje, czy niektóre koncepcje planistyczne w skali ponadlokalnej już powstawały kilka lat temu, nawet kiedy jeszcze nie było odpowiednich przepisów. Tak więc wszystko zależy od woli współpracy, ale wydaje się, że niezbędnym instrumentem jest integracja także tego planowania z wykorzystaniem programów funduszowych. To powinien być krok w dobrym kierunku i będziemy rekomendować właśnie takie powiązanie integracji planowania z finansowaniem tego rozwoju w skali ponadlokalnej, bo jest to coś, na czym wszystkim nam powinno zależeć. Dziękuję bardzo. Do zobaczenia.